Hej, hej, siemano, z tej strony Matyś dla was w kolejnym odcinku z Crossroads Inn i dzisiaj lecimy z weselem, tak? Ostatnio mieliśmy już okno dialogowe, że już możemy się bawić w to wesele, tylko pytanie, co do tego musimy wykonać? Zobaczmy może najpierw, jak tam nasze, w ogóle, co to? Nosi to wino.
Poziom twojego pracownika wzrasta.
Pytanie, czy mamy wszystkie surowce potrzebne. Mamy 28 wina, trochę chleba, jakaś cebula, miski i w sumie przydałyby się chyba kiełbasy, nie? Tak, dokładnie. Musimy zamówić dużo kiełbasy. Ta karczma, jeszcze chwila, bo ja sobie muszę zamówić w obozie bandytów na przykład. Nie wiem, no na przykład czym jest dziwne mięso w ogóle? <laughs> O co chodzi? Ale 137 za kiełbasę, co? No w sumie 137, a tu za ile chodzi kiełbasa? Tu w ogóle nie ma kiełbasy. Popatrzmy, bo ja to tak kurczę dużo tego wszystkiego, nie? Lękliwa Izolda? Co ona sprzedaje? Sprzedaje kiełbasę? Tak, bo... Okej, nie wnikam. Zamówmy może tyle kiełbasy. Nie będziemy się targować. Dobra, kiełbasa już do nas pędzi. W karczmie jakaś tam impreza trwa, trochę różnych rzeczy, to może postawmy. Martyn, jeszcze chwila, spokojnie, niech dowiozą chociaż tą kiełbasę. Prawda, jest mega droga, ale powinniśmy sobie poradzić. Ostatnio wyczaiłem wreszcie, jak się wyłącza, znaczy, w sensie, co ja chciałem powiedzieć, w sensie te półki wszystkie, żeby sobie były. Jeśli chodzi o pokarm, to mamy przygotowane dużo grillowanych kiełbas, zupy chlebowej też mamy przygotowane i kiełbasy są, więc możemy teraz poczekać na wesele. Dobra, no to cóż, wesele czas zacząć. I co się dzieje?
A oni sobie biegną. Sorry, bo coś pewnie ścięło teraz przez...
Twoi goście uważają, że w karczmie jest za ciemno.
No jest klimatycznie, a nie za ciemno już. Nie gadaj głupot. Tak swoją drogą, kim ty jesteś? Benito. Goście nadchodzą. Czas na przygotowanie się skończył. Postaraj się, żeby wszyscy goście byli się jak najlepiej i obawiaj się do nich zagadywać. No dobra. No dobra, no nie ruszamy wystroju, bo czemu byśmy mieli? Co ty tu chcesz? Podchodzi do ciebie roześmiany mężczyzna w stroju przyozdobionym piórami. Witajcie, karczmarzu. Remmi opowiadał mi trochę o tobie. Ptaszarnia jest wdzięczna za twoją pomoc. Wspaniałe przyjęcie. Jak ci smakuje wino? Bardzo. Pomysł Remiego, żeby wejść na rynek winiarski, był fantastyczny. No dobra. No to baw się dalej, ziom. No popytajmy jeszcze ich tutaj trochę. Ale zafajczone wszystko. Bardzo, bardzo przyjemnie wygląda przez to ta karczma w tym momencie. Strawy na razie mamy wystarczająco dużo, więc popatrzmy teraz. Nagle ładnie ubrany, ale raczej pijany mężczyzna wpada na ciebie. Zajmuje ci to chwilę, ale w końcu rozpoznajesz w nim ojca pana młodego, który zapłacił za te. Witajcie, karczmarzu, czy to ty urządziłeś to wesele? Jak się podoba przyjęcie? Żartujesz sobie, co to za cholera? Girlandy na ścianach? A, miało być, co to za cholerstwo. A, dobre wiejskie ten. A ja zrobiłem taką... No sorry, no. Żegnam.
Twoi goście skarżą się, że twoja karczma jest brudna.
No jak jest brudna, jak syf robicie, to... Młody mężczyzna mniej więcej w twoim wieku. Cześć. Karczmarzu, chciałem ci tylko szybko podziękować za wesele, które wyprawiłeś dla mnie i mojej ukochanej. Dobra robota. No to tak zapytać, czy nie? No szczęścia życzę, chociaż ewentualnie wtedy mógłbym jakąś przychylność sobie u niego może załatwić, ale tego nie wiem.
W twojej karczmie nie ma wystarczająco miejsc do siedzenia.
Jak to nie ma, no to sobie damy radę. Remmi, co tam powiesz? Jak ci smakuje? Poznałem twojego przyjaciela. Czemu przychylność spadła znowu? Co tam u ciebie słychać? Czasy dla ptaszarni, dlaczego?
Czemu jeszcze raz spadła? No to na zdrowie. Sobie wszystko popsułem w tym momencie. Ale naprawdę nie mam pojęcia, co tu można ciekawego sobie jeszcze robić. Kim ty jesteś? Dostojna kobieta. I podchodzi do ciebie, miło mi cię poznać, karczmarzu. Czy to ty jesteś odpowiedzialny za przygotowanie ślubu mojej córki? No to ona, panu młodemu się podoba, ona mówi, że gustownie z pazurem tak jak chciała, a ojciec pana młodego ma wielki problem. No to super, miło to słychać.
Twoja renoma wzrasta.
No kurczę, kawał dobrej roboty, drobny bonus, to mi się podoba. A ty jesteś pewnie panną młodą, bo... Tak. Co nie, no matka mówi spoko. Zawartość menu. No, zawartość menu jest naprawdę, że tak to ujmę, powalająca w tym momencie. No ale nic, zobaczmy sobie. Myślałem, że ostatnio, że to był bug, jeśli chodzi, że...
Potrzebuję drinka.
W twojej karczmie nie ma wystarczająco miejsc do siedzenia.
Lub dwóch. Lub pięciu.
Co to za pajac idzie? Czy to ten od tych?
Moja rodzina posiada największą winnicę w Yorvale.
Twoi goście skarżą się, że twoja karczma jest, że w karczmie jest za ciemno.
Twoi goście uważają, brudna.
Co tu się właśnie wydarzyło w tym momencie? Przepraszam bardzo.
Rockberry wpadł w szał. Kiedy Martyn ruszył, aby go obezwładnić, było już za późno. Rzucona przez niego pochodnia wylądowała na dachu. Budynek stanął w płomieniach momentalnie. Zaś w czasie szamotaniny z Rockberrym Martynowi osunął się z ręki bandaż. Tatuaż, który pod nim ukrywał, miał wkrótce doprowadzić do szeregu nieoczekiwanych zdarzeń. Tymczasem ogień, który trawił karczmę, szybko przeniósł się na okoliczne domy i winnicę, która należała do samego Rockberry'ego. Książę obserwował skutki swoich działań z przerażeniem. Zemsta, którą powziął, skierowała się przeciwko niemu samemu. Oto cały majątek jego rodziny płonął na jego oczach. To był koniec księcia, a także życia Martyna oraz jego bratanka na ziemiach Rockberry'ego. Stary karczmarz wiedział, że ze względów bezpieczeństwa muszą poszukać nowego domu.
Wow.
Nie masz odpowiedniego sprzętu, żeby przechowywać niektóre surowce.
Co tu się wydarzyło przed chwilą? Nie spodziewałem się totalnie. Czemu nie mamy nawet pieniędzy? Co tu w ogóle? Zobaczmy. Zachodnie obrzeża Crossroads przy Starym Dębie. To musi być tutaj. Ten pieprzony handlarz powiedział, że będzie tu dom. Zostaliśmy oszukani, chłopcze. Coś... <laughs> Nie, to ten na przykład kij albo jeża, albo jeża na kiju wetknąć tam, gdzie słońce nie dochodzi, to jest po prostu złoto, jeśli chodzi do tej pory o to, co w tej kampanii usłyszałem, przeczytałem i tak dalej. Ale weźmy to na spokojnie. Spokojnie, Martyn, coś wymyślimy. Najważniejsze, że przeżyliśmy. Masz rację, zbudujemy nową karczmę. No oczywiście. Weźmiemy pożyczkę. Brzmi jak plan. No to pójdźmy do banku nowego. Czy najbliższego banku. W ogóle tutaj zaraz. Co? A gdzie my byliśmy wcześniej? Jeśli mam być szczery, to albo się coś w tej mapie zmieniło, albo ja jestem jakiś niezbyt. Posesja Rockbury, Lękliwa Izolda. My tu gdzieś byliśmy, nie? Dlaczego tylko się tak przy mieście Crossroads? No nieważne. Pójdźmy do tego banku. Wybierz sumę. No weźmy 5000. Ale powinien mieć jeszcze 500. Sugestie od czego? Dziennik karczmarza. Weź pożyczkę z banku.
Twoja renoma wzrasta.
Dobra, zbuduj Crossroads Inn. Ustaw siedzenie obok stołów, postaw stoły i tak dalej. To może zbudujemy coś na razie takiego małego, bo i tak nas zbytnio nie stać. Tryb budowania. Pusty pokój, główna sala. No to może zacznijmy na razie tak bardzo... Czy co ja właśnie zrobiłem w tym momencie? Przepraszam bardzo. A jakbym tak jeszcze tam trochę wziął tej pożyczki, czy coś? Zwróć 1000, zwróć... Przełóż o dzień. Ja chciałbym jeszcze trochę tak jakby tego wziąć więcej. A nie mogę wziąć, jeśli nie mam. Okej.
To musimy zrobić pewne modyfikacje. Pusty pokój. Główna sala. No czemu, przepraszam bardzo, ja to sprzedałem. Gdzie są moje pieniądze? Czy to wywracało do banku, czy co? Wiecie co, ja może sobie po prostu wrócę do tego samego miejsca i po prostu sobie to ogarniemy. Ogarniemy sobie to na nowo, więc robię małą pauzę, reloaduję nam to wszystko i zaraz będę. No dobra, i tak oto powracamy do miejsca, w którym byliśmy na początku, już po oknach dialogowych. Co tu w ogóle mamy? Wino. A, tu mamy jakieś rzeczy, które chyba się udało przynieść z naszej karczmy. I teraz pytanie, co robić? Czy w ogóle mam jakieś tryby budowania poza takimi? No rozumiem, że musimy wybudować tą główną salę. Główna sala. Mhm. Dobra, myślę, że powinniśmy całkiem zrobić małą, schludną, ale i tak wszystko będzie kosztować, więc myślę, że musimy wziąć... Czy zdołamy to wszystko spłacić 20 dni? Jakbyśmy wzięli 12 tysięcy? Weźmy 15 tysięcy, najwyżej będę żałował. Tylko pytanie, czy to nie, no to tak... 16,5 tysiąca. Weźmy 12 tysięcy. 12,5. Albo 12 600 akurat nam tak jakoś wystarczy. Dodatkowo renoma karczmy.
Twoja renoma wzrasta.
No i dobra. No i okej, dziennik karczmarza. Czy coś tu jeszcze ciekawego jest? Teraz to jest to moje, czy to dostępne 11? Co? Czy 2? Czy o co tu chodzi? Nie wiem, ale czy to jest dziennik karczmarza? Tak jakby to tak chyba, nie? Karczmarz Christian. Dobra. Zacznijmy tak jak ostatnio mówiłem. Na razie wybudujemy może mały kwadracik. Mały kwadracik. Dobra, 4000 nam zostały, bo mały kwadracik jest wielki. Przesadnie wielki.
Ej, pytanie jeszcze takie. Gdzie są nasi, jakby to ująć, pracownicy? Też oni w ogóle wszyscy? Jeszcze sobie zapauzuję, bo musimy tak to spłacać, ten cały dług. Gdzie są nasi pracownicy? Chyba też już w ogóle wszyscy uciekli, nie? No oczywiście, tylko Martyn został. Ale spokojnie, ja to sobie tutaj dam radę. Tu jest kuchnia, magazyn, pokój gier, pokój pracowników. Dobra, potrzebujemy tu zrobić tak. Kontuar ładny, szynkwas. Oczywiście, że najprostszy, jaki się tylko da. No, trochę przesadziłem z tą wielkością, nie będę ukrywał. No przynajmniej od razu ostro zaczniemy, może to będzie miało sens. Dobra. Szynkwas, trochę stołów. Nie, zdecydowanie za dużo to wszystko zrobiłem. Jak tu będzie wejście, to sobie zróbmy stoły tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, żeby nam trochę pieniędzy wystarczyło. Ciach, ciach, ciach. To może na razie przy tych sobie postawmy jakieś ławy. Jak trochę zaczniemy zarabiać, to się to ogarnie. Teraz jeszcze co potrzebujemy? Podstawową półkę. Postawmy ją tutaj. Prosty stołek. Nocnik. Nie, nocnika na razie nie potrzebujemy. Ale potrzebujemy... Jeszcze bym zrobił jakieś kurcze, bo... A co z naszym menu? W takim bądź razie... A, nic nie ma. Kubek wina stołowego przede wszystkim. Wino musi być. Więc postawmy może pusty pokój, kuchnia. Dobra, na razie zacznijmy może od wina, żebyśmy choć trochę zaczęli zarabiać. No totalnie w ogóle przesadziłem znów z wielkością tej karczmy. Myślałem, to w ogóle wszystko będzie chyba zreorganizowane prędzej czy później, ale zróbmy tak. Zróbmy tu trochę okien, żeby było tam w miarę przyjemnie. Czy w miarę oczywiście, bo nic innego się tu nie będzie dało zrobić. Czy mogę zrobić coś takiego jak podwójne drzwi, czy nie? Nie, no mogę tylko mieć takie drzwi wejściowe do karczmy. Spoko, na razie wystarczy. I do tego jeszcze potrzebuję najważniejszą rzecz, czyli beczkę z winem. Beczka na wino 2. Czym się różni od beczki na wino 1? Beczka na wodę. No dobra, jeszcze z tego co pamiętam było coś takiego jak paleta na te wszystkie pierdoły.
Nie, no na razie to chyba może wszystko być, tak, nie? Ja bym sobie jeszcze tak to u farmerów kupił. W ogóle co to jest za ikonka? A, przepisy, ej, to jest dobre. Cydr mają, coś takiego, lager. Wino za 75, no dobra. Wino za 75, w ogóle jakieś łeło teraz jedzie za oknem. Wino za 75, tu za 78, 98, koszt całkowity. Nie no, za drogo, to u farmerów sobie zamówimy oczywiście. Za 250. Ok, 20 wina. Do tego jeszcze by mi się przydał ten taki garnek do... Garnek do mycia tego wszystkiego. Czy to jest prosty zmywak? Dokładnie o to mi chodziło. No i przede wszystkim mnie to jeszcze zastanawia taka sprawa jak wychodek. Nie wiem, czy on nam się tu do czegoś przyda, więc sobie dajmy. I studnia, ale to studnia taka trochę za bardzo, nie? Znicz, kandelabr. A jaka jest najtańsza w ogóle forma? Oczywiście, że pochodnia. Nie przesadzajmy, tak? Nie mamy tyle pieniędzy. Dobra, myślę, że dwie pochodnie i trzecia gdzieś tutaj nas muszą wystarczyć, bo i tak nas nie stać na więcej. I teraz jeszcze coś miałem z tą wodą zobaczyć, nie? Piec parowy, no ta na pewno. Prosta beczka, no to może beczkę też wrzucimy. Jeszcze mamy kapkę pieniędzy dosłownie. Kapkę pieniędzy to jeszcze może 310 zamówmy wodę. W ogóle nie wiem, jaki będzie sens zamawiania wody, ale nie no, za tyle to nie. Dobrze. Ale potrzebujemy wodę. A można to jakoś ten transport tak trochę, nie wiem, cofnąć czy coś? No bo zamawiać samą wodę dla samej wody to bez sensu. Za 8 i koszt całkowity 100, 108, bo dostawy tyle. Nie no. Dobra, najwyżej chwilę nie będziemy zmywać. Otwórzmy karczmę. Jakąś tam początkowe wino mieliśmy, więc myślę, że możemy sobie teraz zbierać 16, znaczy tam 15 tysięcy do spłacenia pożyczki. No i możemy zaprosić naszych pierwszych klientów.
Poziom twojego pracownika wzrasta.
Ja w ogóle naprawdę przesadziłem po prostu z wielkością tej karczmy, niestety na początek. Zaraz pierwsze zamówienia pójdą i myślę, że sobie odbudujemy nasze imperium. A tymczasem cóż, trzymajcie się, do zobaczenia, no i na razie.